Siema widzowie! Dzisiaj nagrywamy nowy update na Brookhaven z Rozenem. Siema.
Siema, jestem Rozent.
A nie Rozen?
Kurde, wywaliło mnie.
Dobra, widzowie, my tutaj poogarniamy. Chwilę. Wy tego nie będziecie widzieć. Widzowie, pierwszy sekret jest... Sekret, co ja głupi. Pierwszy, no pierwsza rzecz, którą dodali, jest w banku. Rozen lepiej wie, co trzeba. A, bo tu jest nowa biała karta, no to... I co tutaj? Aha.
Ej, poczekaj na mnie. O. Ej, chodź, chodź, chodź. Chodź.
No co?
Tutaj jest siekiera. Nie byle po co. Gdzie ty? Gdzieś ty polas?
Gdzie jest siekiera?
No tutaj!
A fakty, po co siekiera? A, bo tam jest to do rozwalenia.
O.
Dobra.
Teraz weź sobie ten klucz. I pierwsze, co możemy obrabować... Poczekaj, usunę sobie tą siekierę. Pierwsze, co możemy obrabować... Masz siekierę?
Mam. Aha.
No to... Czy ty ogarniasz?
A w to trzeba walić? O, mi też się rozwaliło tutaj. W sensie otworzyło.
I teraz rozsadzić.
O, diamenty.
I proszę diamenciki. Trzymaj.
Dzięki.
Chodź, uciekamy.
Chwilę ja sobie podgłośnię. A, nie mogę, dobra. Widzowie, wy chyba to słyszycie. Wy chyba to słyszycie, ja tego nie słyszę.
Dobra, teraz chodź za mną.
A tu...
Chodź za mną teraz.
No co, ja nie, ja nie jestem dobry w parkura.
No to ja cię wezmę na ręce.
O, dobra.
I co tutaj? Aha.
Ej, bo mnie wywaliło.
Dobra, widzowie, ja to, ja to ogarnę. Nie, no, chodzisz. Aha, dobra. Ja to...
Rozsadź tamto.
Widzowie, ja to ogarniam.
Mniej niż ja, ale ogarniesz.
O nie, nie tu.
Ej, to akurat rozsadziłeś, jak dołączyłem, nie?
Tak.
No.
I... Dobra. Widzowie, mamy złoto. Mamy złoto! I teraz parkour. Aha. Nie musiałem parkura. I teraz będzie co? Ej, z czego jeszcze można obrabować?
Tamte, tamto można.
Ale z czego teraz jeszcze można obrabować? Oprócz pieniędzy, złota i diamentów? A to kluczem.
No chodź.
Gdzie? Tutaj! No to... Gdzieś ty polazł? A tu. No i... Ja chcę wysadzić. Ej. No.
I tak na to potrzeba dwie bomby. No rozsadź to drugi.
Dobra. I z czego teraz obrabowaliśmy? A, z bitcoinów? To daj bitcoina. Dziękuję. Ej, dodali coś jeszcze? Dobra, widzowie, to tak, mamy diamenty.
Ale musimy jeszcze bank z pieniędzmi obrabować.
Dobra, mamy bitcoiny i mamy złoto.
I zaraz obrabujemy też z pieniędzy.
No ale pieniądze to chyba każdy wie, że da się obrabować i wie jak.
No ale tak czy siak obrabujemy.
Pieniądze są łatwiejsze. Ja chcę pokazać widzom, którzy nie wiedzą jakimś cudem jak pieniądze. Patrzcie, bierzecie zieloną kartę, idziecie tutaj po schodach w banku, tutaj przez te drzwi, musicie mieć tą kartę, bo inaczej wam się drzwi nie otworzą. Bierzecie bombę, stawiacie, bum, Tutaj bierzecie pieniądze i najlepiej jak uciekacie tędy.
Pokaż, im- pokaż widzom też ten sekret, bo ja nie znałem.
Aha, dobra. To patrzcie. Tu można kliknąć w lampę i się tu przechodzi. Fajne, nie? Tutaj trzeba w to kliknąć. O, i jeszcze można przejść do basenu, tylko najpierw wam pokażę, gdzie tu się wychodzi. Tutaj się idzie i tu.
Ale ja odkryłem, że można ten, że można tam wychodzić.
Nie, ja od... Ja na YouTubie zobaczyłem basen.
Ale ja odkryłem to szybciej niż ty.
No to nie wiem. Dobra, patrzcie. Musicie sobie iść tym korytarzem i tutaj w lewo się pchać. I przejdziecie do takiego innego korytarza. I tutaj na końcu będzie basen. Tutaj.
Próbowałem się.
Aha. Ale serio nie ma żadnego domku?
Hmm?
Nie ma żadnego domku w nowym update'cie.
No. Ej, robimy taki filmik, że ja jestem złodziejem, a ty policją?
Ale to się nagrywa.
Wytniesz to.
Dobra, zrobimy to jako easter egg w tym filmie.
Dobra.
Dobra, to nara widzowie. Widzimy.
Nie.
Nara.